Robiłam kubeczek z gliny, no i jeszcze robiliśmy makiety z domu.
A byłaś w jakichś ciekawych miejscach podczas tych ferii?
W Sowie, no i jeszcze w teatrze. Bycie w Sowie.
To jest centrum aktywności. Hmm?
Takie coś, że tu się naciąga i to strzela wiatrem. Możemy robić rzeczy plastyczne, wychodzimy na wycieczki, różne rzeczy.
A w domu na kanapie to by się człowiek chyba co?
Nudził. Było fajnie, podobało mi się robienie makiety i witraże.
Bardzo mi się podobało w Sowie, jak robiliśmy witraże.
Byliśmy również w Izbie Architektów, gdzie pani opowiadała nam, jaką pracę podejmują architekci. Robiliśmy witraże, ozdabialiśmy kubki, lepiliśmy z gliny, graliśmy w planszówki i malowaliśmy różne obrazki. Robiliśmy też makiety salonów i stroje salonowe.
Najbardziej podobało mi się chyba to, że malowaliśmy na kubkach i z gliny.
Nic najbardziej, wszystko było tak samo fajne. Fajne, bardzo fajnie to jest. Byliśmy w Sowie.
Poznałeś kogoś fajnego?
Ewa i Kacper.
Czyli już się kumplujecie?
Tak.
Czyli na takich feriach to nie tylko zajęcia, ale można kogoś poznać fajnego.
Tak, fajnie. Fajnie jest.
Dzieci w zetknięciu ze sztuką przechodzą samych siebie. Bywa, że spojrzenie na sztukę jest zupełnie takie nieoczywiste i to później widać na przykład w pracach. Oglądaliśmy, jakie stroje obowiązywały kiedyś na obrazach i to zostało przeniesione też tutaj na nasze makiety, czyli projekty strojów. Porcelana Karli, prawnuczki Gustawa Schroedera, dzieci dowiedziały się, co jest ukryte na tych filiżankach i też zostały filiżanki wykonane, głównie bajki Ezopa na nich.
Tematyka tych półkolonii to byli salonowi architekci i głównym takim tematem właśnie była architektura willi, styl biedermeier. Dzieci robiły przepiękne makiety. To, co się bardzo podobało, to wizyta w Stowarzyszeniu Architektów, gdzie z zawodem architekta zapoznali nas specjaliści. Zwiedzanie całego muzeum, także no bardzo szybko minęły ferie i był to czas spędzony bardzo aktywnie, bardzo kreatywnie.